Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnych wieściach nie z tej ziemi. Na początku przypominam wam o ankiecie, na której możecie zagłosować na stronie rafsongames kropka wix kropka com slash rafsongames. Ok, a teraz przejdźmy do konkretów. Po pierwsze, w przyszłym tygodniu będą tylko dwa filmy. Pierwszy z Headstone'u, a drugi informacyjny. Dlatego, że nie wyrabiam się. Po prostu nie robię filmów na czas. Bo albo ktoś lub coś mi przeszkadza, albo nadzwyczajnie w świecie nie mam na to czasu. No, bywa u mnie tak. Po drugie, w następnym tygodniu będzie zaktualizowany plan tygodnia. Tak więc czekajcie na więcej szczegółów. To wszystko, co mam dzisiaj do powiedzenia. Dziękuję wam za obejrzenie odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał. Aha, i jeszcze jedno. Idźcie na wybory. Na razie i cześć. Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.